Dobrze, no chyba w takiej wersji jeszcze <laughs> nigdy nie byłem. Dużo tutaj rzeczy jest przede mną. Cześć wszystkim, ja jestem Grzesiek, a przede mną, no właśnie, uświadomiłem sobie, że mam rzadką okazję drugi raz zrobić unboxing kostki, którą już kiedyś unboxowałem, no i w takim prymitywnym, zaaranżowanym studiu u mnie w pokoju zrobię ten unboxing. A przede mną kostka valk3 w wersji magnetycznej, ale takiej self-magnetycznej, czyli ktoś to zamagnesował. Udało mi się okazyjnie kupić. Oczywiście warto o tym wspomnieć. Bardzo dziękuję moim patronom za wsparcie, bo akurat nie ta kostka, ale inne kostki, które cały czas idą do mnie, no są kupowane też dzięki ich wsparciu. Także bardzo dziękuję. Oni są wszyscy wymienieni na końcu. Jeżeli ktoś chce dołączyć do grona patronów, no to link jest w opisie. Tak, więc otworzymy oczywiście, a ja nie wyjaśniłem. Otóż, żeby nie szumiało. Otóż mojego Valka 3, który mam na unboxingu, no dawno już temu unboxowanym, chyba z 6 lat temu, kostka, no straciłem, po prostu ukradziono mi go na zawodach. Nie mogę inaczej powiedzieć niż ukradziono. Dlatego, że no, był na zawodach ze mną, a już nie wrócił, nikt się nie zgłosił, że znalazł i tak dalej. Także no myślę, że po prostu takie mam odczucie, przeczucie, że ukradziono. Nalepki do Valka, no, normalne. O, teraz jestem w kadrze, także chyba widać. Dobrze, wyostrzone, chyba będzie dobrze widać. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, od kogo kupiłem, także dostałem komplet nalepek. Ja też mam jakieś swoje nalepki, może nawet pokażę. Otóż przeszukałem swoje zasoby i znalazłem Tender Club Fluo, nieruszane. No i taki do Valk Power, prawdopodobnie Valk Power. Z tego co pamiętam, to są identyczne. Cały taki zestaw. Bardzo fajne, <laughs> ładne odcienie, łącznie z różowym. Tak, także gdzieś tam miałem, gdzieś tam czekałem. Prawdę mówiąc, już nawet zapomniałem też o tej kostce, żeby ją tak tutaj do niej wrócić. Dobra, więc to usuwamy. A mam do tej kostki bardzo duży sentyment, bo to taka moja, powiedziałbym, pierwsza kostka, która była naprawdę ulubiona. Pamiętam czas, kiedy to przyszło. No i mamy tutaj już tą kostkę, jak widać. Biały dosyć mocno zużyty, to się czasem zdarza. Wiem, że niebieski się zużywał, czerwony, jak widać żółty bardzo ładnie zachowany i pomarańczowy. Zielony też w nie najgorszym stanie. Dla mnie jest to kostka, która ma przede wszystkim charakter kolekcjonerski, z tą myślą kupiłem, ale o, muszę powiedzieć, bardzo ładnie chodzi. Wiem, że osoba, od której kupowałem, przeczyściła ją, także mogę z niej w pełni korzystać, mogę posmarować po swojemu. Podejrzewam, że jest to wersja właśnie troszeczkę późniejsza niż ta oryginalna 2016. No i to chyba widać będzie teraz tutaj.
Nastawię ostrość, rozjaśnię. O, tutaj widać i tutaj w tym miejscu, gdzie jest ta końcówka narożnika, a tutaj jest wzmocnienie, dlatego że te stopki się lubiły po prostu łamać, także widać wyraźnie, że tu jest takie wzmocnienie. Więc to jest chyba jedyna taka różnica, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, reszta jest cacy. No właśnie, jedna chyba z pierwszych kostek, które też recenzowałem, także bardzo się cieszę, że ją mam. To jest bardzo dobra kostka, bardzo ładnie chodząca. Jak widać nawet teraz no ma dosyć fajny taki feeling. Tak, to jest to. Troszkę jestem tutaj przyjaśniony, także skoryguję. O, teraz jeszcze raz możecie zobaczyć. No więc to jest to, ładnie chodzi. Może sobie nawet poukładam, chociaż prawdę mówiąc mi się dosyć ciężko układa na... O, weźmiemy na pomarańczowym, żeby było lepiej. Dosyć ciężko układa się na kostkach w wersji stickers. <laughs> Nie stickerless, ja bardzo przywykłem do stickerlessów. Jeszcze zerknijmy, jak jest zamagnesowana. Ciężko złapać tą ostrością. O, teraz złapało ostrość. I to są czwóreczki. Widzę. Tak, to są 4 na 2. Z takich ciekawostek kostkowych mogę jeszcze powiedzieć to, że kiedyś te magnesy używano znacznie słabsze. W pierwszych wersjach magnesowano na przykład magnesami 3 na 2, no ale z biegiem czasu zaczęto używać mocniejszych, wyraźnie mocniejszych magnesów. Jak duży był to przełom, no to chyba wszyscy wiemy. Także mam tą kostkę. Bardzo się z tego cieszę, że ona wraca do mojej kolekcji. Bardzo ładne poruszanie, dobra kostka. Polecam. No niestety kostka, która już nie jest kontynuowana w masowej produkcji. Po nagraniu tego unboxingu zostało mi tylko poprawienie tej kostki. Musiałem zedrzeć stare nalepki i założyć nowe. Pierwszą ściankę okleiłem tradycyjnie, to znaczy sztuka po sztuce nakładałem, ale potem sobie przypomniałem, że jest folia transferowa i dawno nie korzystałem z tej techniki. Musiałem sobie ją trochę przypomnieć, no i pomyliłem się i czerwoną ściankę nalepiłem tam, gdzie powinna być niebieska, więc musiałem całą czynność powtórzyć, ale myślę, że wyszło to wszystko bardzo dobrze. A po wszystkim już porobiłem kilkanaście ułożeń, próbując ustrzelić jakiś dobry czas, który będę mógł Wam pokazać, ale no muszę powiedzieć, że mi się bardzo ciężko układa właśnie na kostkach wersji z nalepkami. No w końcu jakoś tam mi się udało. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że taki sentymentalny unboxing się podobał. No i do zobaczenia za jakiś czas. Pa!